Hejka, dzisiaj zajmiemy się aplikacją Uber. Pokażę Wam Uber Pro, o co w tym chodzi, co tutaj jest. W Uber Pro zdobywamy punkty i za każdy poziom są nagrody. Trzeba mieć ocenę w gwiazdkach 4,85, ja mam 4,95 akurat. Wskaźnik rezygnacji wymagana 3 lub mniej, ja mam 10. Także no tutaj już może być problem z Platinumem. Nagrody, dodatkowe miejsce docelowe, preferencje dotyczące obszaru, krótszy czas oczekiwania na odbiór z lotniska, wyróżnienie aplikacji dla pasażerów, spełnia specjalny zespół obsługi klienta, no na pewno. Przed akceptacją sprawdź kierunek i szacowany czas przejazdu, ochrona poziomu, zniżka 6 groszy na litrze na BP. Kiedyś jeszcze było, jak się miało Diamond, to się dostawało nagrodę pieniężną, chyba najwięcej dostałem 500 zł, z tego co pamiętam. Ale to jest i tak raz na 3 miesiące, także bez szału. Takie coś powinno być 500 zł raz na miesiąc to minimum, albo raz na tydzień nawet. Takie 500, a nie raz na 3 miesiące. A teraz nawet w ogóle nie ma. I trwa do 21 lipca 2025 roku. Także no 3 miesiące. Co 3 miesiące jest takie Uber Platinum.